W jednym z bielskich publicznych przedszkoli doszło do wstrząsającego incydentu, który zburzył poczucie bezpieczeństwa nie tylko jednego dziecka, lecz także całej lokalnej społeczności. Prokuratura Rejonowa Bielsko-Biała Południe zdecydowała się postawić poważne zarzuty kobiecie mającej sześćdziesiąt sześć lat, która przez wiele lat pracowała jako wychowawczyni przedszkolna, będąc odpowiedzialną za opiekę nad najmłodszymi. Zarzuty te dotyczą znęcania się nad sześcioletnim chłopcem, będącym jednym z jej podopiecznych. Cała sprawa ujrzała światło dzienne w dramatycznych okolicznościach, kiedy to dziecko, zapewne z ogromnym wysiłkiem i przełamując strach, opowiedziało swojej mamie o tym, co działo się w przedszkolnej sali. Według relacji chłopca, był on bity przez inne dzieci z grupy, ale to nie wszystko, przerażające było to, że wszystko działo się za cichym przyzwoleniem jego wychowawczyni, która zamiast chronić i reagować, miała biernie się temu przyglądać, a być może nawet do tego zachęcać. Był kwiecień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy przedszkolak odważył się opowiedzieć matce o doznawanej krzywdzie. To, co początkowo mogło wydawać się przypadkowym incydentem, po głębszym przyjrzeniu się zaczęło budzić coraz większy niepokój. Rodzice, zaniepokojeni opowieścią syna i dostrzegając, że jego zachowanie również się zmieniło, stał się bardziej wycofany, lękliwy, a nocami miewał koszmary, zdecydowali się nie pozostać bierni. Złożyli oficjalne zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa wobec ich dziecka, nie chcąc dopuścić do tego, by podobna sytuacja spotkała inne dzieci. Rozpoczęte śledztwo ujawniło szereg niepokojących faktów. Przeprowadzone dowody wskazywały, że sytuacja przemocowa nie była jednorazowa i że chłopiec mógł przez dłuższy czas doświadczać znęcania, zarówno fizycznego, jak i psychicznego, w atmosferze obojętności i przyzwolenia ze strony osoby, która miała być dla niego opiekunem i przewodnikiem w pierwszych latach edukacji. Zgromadzone materiały dowodowe doprowadziły prokuraturę do postawienia kobiecie zarzutu znęcania się nad osobą pozostającą w stosunku zależności, co w tym przypadku odnosiło się do relacji pomiędzy wychowawcą a dzieckiem, relacji, która powinna opierać się na trosce, zaufaniu i bezpieczeństwie. Podczas przesłuchania kobieta stanowczo zaprzeczyła wszystkim zarzutom. Utrzymywała, że nie dopuściła się żadnego niewłaściwego zachowania, jednak jej wyjaśnienia okazały się nie tylko niespójne, ale również sprzeczne z dowodami, które już znajdowały się w aktach sprawy. Mimo że nie przyznała się do winy, prokuratura nie miała wątpliwości, że sprawa musi zostać skierowana na drogę sądową. W przypadku uznania winy, kobiecie grozi kara pozbawienia wolności od sześciu miesięcy do nawet ośmiu lat. Głos w sprawie zabrał również Paweł Nikiel, rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Bielsku-Białej, który wyraźnie zaznaczył, jak ważne jest, by nie lekceważyć żadnych sygnałów płynących od dzieci. Podkreślił, że każde dziecko ma prawo czuć się bezpieczne i wysłuchane, a każde nawet z pozoru błahe skargi powinny być traktowane z najwyższą powagą.
Szczególny nacisk położył na fakt, że osoby, które zawodowo zajmują się opieką nad dziećmi, muszą wykazywać się nie tylko odpowiednimi kwalifikacjami, ale przede wszystkim wysokim poziomem empatii, moralności i etyki zawodowej. Zaufanie, jakim obdarzają ich rodzice, powierzając im swoje dzieci, jest ogromne i wymaga absolutnego profesjonalizmu oraz uczciwości. Cała sprawa poruszyła mieszkańców Bielska-Białej, którzy z niedowierzaniem przyjęli informacje o zarzutach wobec kobiety, która przez lata uchodziła za spokojną i kompetentną wychowawczynię. Wielu rodziców zaczęło zadawać sobie pytania, jak długo to wszystko mogło trwać, dlaczego nikt wcześniej nie zauważył niepokojących sygnałów i czy ich własne dzieci były bezpieczne. Atmosfera niepewności i obawy zawisła nad przedszkolem, które wcześniej cieszyło się dobrą opinią, a teraz musi zmierzyć się z cieniem poważnych oskarżeń.